You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Siemano, witam Was na kanale Odkrywca Żbik. Yy, jeszcze przed Nowym Rokiem udało się wyskoczyć, pogoda na to pozwoliła, chociaż dość późno. Zaraz zobaczę, która tu mamy godzinę. dwadzieścia po czternastej. Niedługo będzie ciemno. Wpadłem do takiego lasku, yy, niedaleko mnie. Pierwszy sygnał. Jeszcze tutaj w takiej, w takiej bruździe. Może ja zatrzymam, odwrócę kamerę i zobaczymy, co to jest. A więc, co my tutaj mamy? Chyba jakiś współczesny. O, jest, jest pięć groszy. Dzisiejszym pierwszym sygnałem jest pięciogroszówka. dziewięćdziesiąty drugi rok. Dobra, to tymczasem mamy drugi sygnał. pięćdziesiąt dziewięć biło. Jest to pięćdziesiąt groszy. Ale teraz nie widzę, z którego roku jest. Dosyć już ciemnawo. Leżało niedaleko. Dosłownie z dwa metry od tej pięciogroszówki. Czyli robi się jak na plaży. <laughs> Dobra, tymczasem. Kolejnym sygnałem bił na siedemdziesiąt sześć równe. O, teraz wyschła, widać z moneta P R L. O nominale dwóch złotych. Także trzy monetki, trzy, trzy dołki, trzy monetki. A taki, a mamy taki teren. Jakieś widać tutaj okopy, transzeje. Nie wiem, co to może być dokładnie, ale zobaczmy. Na razie jest dość, dosyć ciekawie. Dobra, tymczasem. No i mamy czwarty sygnał dzisiaj. Jest to jakaś plomba z jakimiś drucikami takimi współczesna. A co na niej jest, to może później po to czyszczeniu uda się odczytać. Na razie słabo. Na razie tylko fajne widoki, fajne drzewo. Trzeba uważać. Teren bagnisty, jest pochylony, oparte o te. Nie wiadomo, kiedy to może pieprznąć. Także uważamy, żeby Żeby się na nas nie zwaliło takie coś, bo będzie kraksa. Dobra, tymczasem. No i znowu mamy dwa złote monety P R L siedemdziesiąt sześć równe, nawet w ładnym stanie. Tylko nie wiem, który rok. Zabrudzone. Jest tu jeszcze obok jeden sygnał. Po takim, co to jest? Jakiś grab. Tu mamy sygnał dosyć ładny. Ale nie wiem, ile wskazuje. Zaraz wykopiemy, to pokażemy, co to jest tymczasem. Sygnałem siedem sześć okazało się zgnieciona yy, obrączka gołębia. Także sobie leżała tutaj obok pod drzewem skonał, albo go coś zeżarło tam po prostu i spadło. Trudno powiedzieć. Dobra, się robi ciemnawo. Jeszcze z pół godzinki, z godzinkę może tu posiedzimy i będzie trzeba lecieć. Dzisiaj rekreacyjny wypad. Dobra, tymczasem. Znowu to jest to samo miejsce, tyle że obok. Tak jak myślałem, pewnie ptaszek sobie gdzieś tam gniazdo ma. Jakiś drapieżnik. I po prostu dziabał, dziabał sobie gołąbki. dwa tysiące czternaście bodajże. Zobaczymy, może jeszcze coś wyskoczy. To jest trzecia, jedną zgniecioną taką znalazłem też. Chyba jadł z plastikiem od razu. Dobra, tymczasem. Biedne gołąbki. To już czwarta. Teraz jakaś taka dziwna, a nie polska jest. Tylko że biała. F C I P L. Kurde, nie lubię tak w rękawiczkach wam pokazywać, dlatego zawsze bez. Dobra, tymczasem dzisiaj gołębiowo i szczątkowo. <laughs> Ale ptaszki leśne też muszą coś jeść. Tymczasem biorę je do kupy chyba i pokażę je, bo to chwilę wychodzą. Niektórych nie trzeba kopać. F C I P L też dwa tysiące czternaście. Dobra, tymczasem. Tym razem spod liści praktycznie guzik Ludowego Wojska Polskiego. Chowamy do sakiewki.
I e, co nam wpadło? Pod tym drzewem, gdzie były te obrączki, jeszcze sztuk cztery. Wszystkie niebieskie. Później na podsumowaniu zrobię w domu. Pokażę dokładnie. I dwa gaciowce? Nie, to jest plomba jedna i gaciowiec. Gaciowiec był z obrączkami, także może ten ptak był duży i zjadł człowieka. <laughs> No, dobra. Mykamy jeszcze. Już jestem w drodze do auta. Także nie. Podsumowanie chyba zrobię w domu, już się robi ciemnawo, nie będę, nie będę męczył, tak pomyję ładnie to w domu i będzie to lepiej pokazane, prawda? Dobra, pozdrawiam zwierzaka. Widziałem, że ruszył z kanałem. Może nie wykopkowym, ale tak jak planował, bo zdrowie mu nie pozwala. Bardziej survival, yy, robienie fajnych noży. Jak kogoś to kręci, zapraszam. Zwierzak, fajny gość. Znamy się już dość długo. Fajne filmy zawsze robił i, i teraz też fajne, fajne odcinki tam kręci. Troszkę innej tematyce, mówię survivalowej, ale stricte związanej może blisko troszkę z naszą pasją. Taki nożyk też się przydaje. Prawda? To także pozdrawiam Cię, zwierzaku. Zdrowia Ci życzę w nowym roku. Więcej niż w tym. Tak żebyś mógł wrócić do kopania. Dobra, trzymaj się, cześć. Wiecie co, znalazłem monetę, ale włączyłem światło, że może będzie widać. Możliwe, że fenol. W domu. W domu zobaczymy, już łapa paruje nawet. Trudno powiedzieć, musi trochę wyschnąć. Trzeba trochę doczyścić. Dobra, tymczasem. Siema, ja już w domu. Ciemno się zrobiło, już nie chciałem kręcić przy samochodzie. A zresztą się zgubiłem, musiałem z dwukilowcej wracać. Myślałem, że już nie trafię. <clears throat> Jakieś dziwne czary mary było w tym lesie po prostu. Coś tam, <laughs> ciary mnie przechodziły, jak tam łaziłem, ale mniejsza o to. Dzisiaj znalazłem kuflowe jedno i takie blaszki ze śmieci. I to było tyle. Parę wojskowych fantów. Yy, raczej takich o, chyba puszek czy coś takiego to było. Może jakieś podgrzewacze czy coś takiego. Bo był tam guzik też yy, od kurtki wojskowy, wojsk ludowych. No ale to, to wiadomo, też cywile nosili. Mógł tam jakiś gościu zrywkarz po prostu zgubić. Wpadły te dwie plomby takie z jakimiś napisami. W dziewięć coś nieczytelne. Nawalone. W S E. I na takim druciku kolorowym. I też takie coś. Taka plombka, nie wiem co to było.
Co jeszcze? Dupka od baterii. Wpadło pięć groszy. Nasze dziewięćdziesiąty drugi. pięćdziesiąt groszy. Pewnie dziewięćdziesiąty rok. dziewięćdziesiąty pierwszy. Strasznie pokiereszowana. dwa złote P R L. osiemdziesiąty piąty. Kolejne dwa złote. osiemdziesiąty piąty. Ta nieczytelna monetka, co jej nie mogłem rozszyfrować już na powrocie, okazała się jednym fenolem z roku tysiąc dziewięćsetnego. Tak. tysiąc dziewięćset. Gaciowiec jeden. To koło tych obrączek. Jeszcze na powrocie znalazłem yy, pocisk. Czyli to mogło być pierwszowojenne, tam okopy. Żadnej łuski, żadnego naboju innego nie znalazłem. No i co? Znalazłem dosyć sporo. Dosyć sporo tych obrączek ptasich. Jest ich dziewięć sztuk. Praktycznie w jednym miejscu. Później zobaczę sobie, od czego one są. Ja wam tylko pokażę te numerki o dwa szesnaście. To dosyć takie świeże obrączki. To też jest dwa tysiące szesnasty. pięć, pięć, osiemdziesiąty. No, musiałem spauzować na chwilę, nie wiem, czy to pokazałem. cztery, sześć, siedem, sześć, zero, trzy, dwa, siedem i to jest dziewięć, jeden, trzy, dwa, też szesnastka. Oj, jeszcze palec ubrudzony. Czyściłem fenola. Ta pomarańczowa sześć, sześć, cztery, osiem z dwa tysiące czternastego. Nie wszystkie mają te F, C, I. Nie wiem, co to. Ta chyba tego nie ma. Tak. Może to jakieś loty krajowe, a drugie nie. Lepiej, nie znam się na tym. Ta była też taka zgnieciona. Pomarańczowa dwa czternaście, już nie będę rozszyfrowywał. A ta zjedzona, plastiku nie było, ale jest to na pewno od obrączki. Wnioskuję to po tym tutaj.
elemencie. On tak samo wygląda. Po prostu te ptaszysko musiało wydziobać. To może jakaś kość, kość była jeszcze. I to tyle. Wypad się udał. Ogólnie jestem zadowolony, że udało się wyskoczyć. Chciałem pozdrowić yy, Brodatego Zbira. Wbijajcie do niego na kanał. Kanał także otworzył Peku jako poszukiwacz P E K. Wpadajcie do niego, on ma fajne tereny tam. Śmigała w U K. Także pełna swoboda. Ma tam fajne tereny. Ma co pokazać. Także kanał założył, żeby się pochwalić te znajdkami. Także wbijajcie do niego, subskrybujcie i komentujcie. Tak samo do mnie. Dzięki też za łapki w górę, za łapki w dół. I przy okazji życzę Wam wszystkim szczęśliwego nowego roku. Dobra, trzymajcie się, hej.